A, no tak. Tych wypadałoby zbagować, nie?
Who wants the quiet life, huh? Top floor.
No i lecimy teraz do góry. Albo nie. Halo, halo, dzień dobry. Będę miał dla was kolejną misję. Tym razem będzie to Mountain Master. Misja, w której będziemy się włamywali do penthouse'u i będziemy musieli ukraść dysk twardy od przywódcy jednego z gangu i przy okazji go sprzątnąć. A co mamy w inwentory? W inwentory na cicho, dwa razy body bagi, raz ECM. To zaczynamy. Dobra, z pre-planningu.
All right, you chump. The thing's done.
Z pre-planningu ja raczej nic tam bym nie polecał, nie jest to nic potrzebnego jakoś bardzo.
You got to get other things done for.
No w zasadzie, no nie. Chyba nie.
As Bain would have said, let's do this.
Więc startujemy.
Mountain Master, huh? Is that what they call him? Is that like King of the Hill? We used to play that when I was a lad. Usually didn't end well for the king.
Dobra, jedziemy z tematem. Wchodzimy sobie do wieżowca.
All right, you chops. You have to get by the lobby security and get to the elevator.
Musimy się najpierw dostać na tyły.
They've got guards, cams, and metal detectors. But you know the drill, yeah?
Najłatwiejszy sposób, przejście przez bar tymi drzwiami.
Get going.
Jak nie chcecie ryzykować, że was zobaczy kelnerka, to można poczekać, aż sobie pójdzie.
Okay, let's do this.
Ja sobie zaryzykuję.
Got to stay professional. You need to disable 3 security boxes so that I can access the system.
Dobra, nieważne.
The one with the green light is the one to tackle next, yeah?
Dobra, szukamy sobie teraz security boxów, takich jak ten tutaj, o. I tutaj, jeżeli przy tym przełączniku będzie się świeciła zielona lampka, to trzeba go użyć, przełączyć.
Look out, guard!
Musimy znaleźć trzy takie i w odpowiedniej kolejności je poprzełączać. Dobra, jesteśmy w garażu teraz. W garażu są furgonetki takie białe. O. Raz, dwa, trzy. I z furgonetki musimy sobie zabrać łoma i glass cuttera, które będą potrzebne później. Tu po garażu chodzi jeden strażnik, o.
Watch guard!
I jest takich dwóch panów, o,
Guard. It's a guard.
statycznych. Oni w różnych miejscach stoją. No i jeden cywil zazwyczaj gdzieś.
It's a guard.
W tej części chodzi tylko jeden strażnik, tu po dole. Ale jest i skrzyneczka. Dobra, mamy zielone światło. Czyli jedna z trzech zaliczona. Dobra, jest druga. W zasadzie trzecia, bo druga jest tu, gdzie właśnie strażnik stoi.
Watch it, a guard.
Jedziemy dookoła.
Watch that camera. There's a guard there.
Tak, o, i takiego pokoju jeszcze z oznaczeniem piorunka będziemy potrzebowali. Będzie trzeba tam wyłączyć prąd.
Cut the wire in the security box with the green light.
Jak już zawołamy windę po wyłączeniu tych security boxów. Gdzie strażnik? Nie widać. Dobra, i znowu trzeba iść dookoła.
Look out, guard.
No właśnie, tu stoi dziadyga.
Watch it, a guard.
Dobra, wyłączamy.
Good job. Now you need to clear the elevator shaft.
It's a guard.
Go down to the gauge and
Dobra, idziemy zawołać windę teraz. I będzie trzeba ją zablokować tam, wyłączając prąd z tego pomieszczenia, co wcześniej otworzyliśmy. O, tutaj. Jak zjedzie winda, to ją blokujemy.
Now you've got to make sure that the elevator stays put.
Dobra, wyłączone.
Find the elevator. All right. Pry that elevator open and get to the top floor.
Look out, guard.
Dobra, i teraz idziemy otwierać sobie drzwi, znaczy drzwi. No, drzwi od windy w zasadzie. Bo to nam był łom potrzebny. Dobra, i lecimy do góry.
Up.
Na penthouse. Ziu, zapierdzielamy na lince. Dobra, pojechaliśmy na górę.
Let's get the next one.
No i lecimy. Kolejny etap misji. Wychodzimy sobie z wentów od razu na prawo.
Signal our contact with the light by the window.
Teraz będziemy musieli zapalić światło.
The window cleaning platform.
Unwritten rules.
O, tutaj lampę, żeby nasz współpracownik spuścił nam windę.
When it's in place, use your glass cutters, then make your way across the platform to the penthouse.
Well, they might want you to hide things.
Tak, w sumie to bardziej platformę.
See?
O, leci platforma.
Right there. Never ask.
I po platformie przedostaniemy się na drugą stronę. O, tam gdzie strażnicy się już podświetlili.
Another rule?
O, i po to nam był glass cutter.
Client
Dobra. No jesteśmy w drugiej części misji, tak w sumie.
Good work. Let's find that server room.
There's a guard.
It's supposed to be
Teraz musimy znaleźć server room,
That Wong is shifty, so be prepared for some dead ends.
który jest za jedną z półek z książkami. Tu jak już wejdziecie, to warto się rozejrzeć za laptopem, o, który jest tutaj w tym wypadku, bo będziemy musieli tutaj dysk podłączyć i z niego ściągnąć dane. Tak, półki trzeba zasłaniać za sobą,
Will notice a moved bookshelf.
bo strażnicy zauważą poruszone.
It's a guard.
Tutaj, za takimi lusterkami, znaczy lusterkami, kozetkami w zasadzie, jakie przesuniecie, o, to tutaj jest ukryty safe ze złotem.
Good job. That's one of the gold stashes. Keep looking. There should be another one.
Złota też będziemy musieli wynieść, więc warto sobie zapamiętać, gdzie jest ta skrytka. Dobra, idziemy szukać dalej. Tu można zabić tego gościa.
Relax, man. You guys are so tense up there.
Tu jest go w sumie warto sprzątnąć, bo tutaj będziemy raczej często przechodzili, w sensie sporo się będziemy kręcili z tej strony. To przynajmniej ja lubię z tej strony się kręcić. Łuki. Na razie go dam tutaj, jak znajdę server room, to go przerzucę.
It's secured.
Dobra, tu czasem się safe respi, w którym są kluczyki. Tu jeden strażnik powinien łazić, dobra jest.
It's a guard.
O, a safe mamy też tutaj.
Go on now, Chops. Find that server room.
Tu są dwie możliwe lokalizacje na server room. Tutaj szafeczka. Tutaj nie ma. I tu jest szafeczka.
Okay.
Dobra, znalezione.
Now to get into it. There's a code for the
Teraz
There's a guard there.
keypad around here somewhere.
dwa sposoby. Albo szukamy kartki z kodem, albo zakładamy drilla.
Drilling is also an option, but that could attract the guards. Bother to find the code. Well, let's hope you get away with it.
Ja wolę drilla, nie chce mi się szukać kartki. A tylko tego strażnika będzie trzeba sprzątnąć. Tu przy okazji możecie też się rozglądać za guzikiem, alarmem awaryjnym, pożarowym. Gdzieś na ścianie. Będzie też nam potrzebny ten guziczek później.
Fuck it, Control. Just leave me alone, okay?
Dobra, ale tu mamy na razie spokój.
Body bag case here.
Dobra, tu sobie przeniosę torbę bliżej, tamtą sobie torbę przeniosę. O, tu mamy schodki, będzie można uciec sobie schodkami z góry, bo później też na dach będzie trzeba wyjść. Dobra, o, i sejfik od razu. Picklockiem najszybciej. Weź i czekaj na drilla teraz, nie? Dobra, mamy klucze.
Let's go.
I tak, tu możemy sobie przejść do części kuchennej. W części kuchennej też się, o, kręci jeden strażnik.
It's a guard.
A tam mamy, o, tam z tyłu, miejsce, gdzie zrzucamy lód. Teraz w międzyczasie tak zwanym sobie poprzenoszę te A, moment, jeszcze kartę muszę przynieść przecież. Tak. Nie ma karty na biurku, karta będzie tu na stole pewnie. O, nie ma karty. To niedobrze. Bardzo często respi karta na stole. O, a my tutaj będziemy lód wrzucać.
Guard.
Dobra, ale trzeba znaleźć kartę. W sumie nie wiem, gdzie jest inny resp karty, więc będzie trzeba go znaleźć po prostu.
There is a guard.
Albo jest opcja jeszcze, że zdobędziemy kartę po prostu od szefa. Nie widzę tu karty nigdzie. Dobra, później ją znajdziemy gdzieś. Dobra.
Now, the drive is encrypted. That would take us months to crack, but we can bypass that.
Mamy hard drive'a.
Wong should have the encryption protocol on his laptop. If you use that, we'll break open that baby in a flash.
Dobra, i wracamy tutaj, o, do komputerka. Hakujemy. No i czekamy sobie teraz. Tu może się zrespić też kamerownia. Jak sobie sprzątnięcie kamerki też jest zawsze trochę łatwiej. Nie leży tu karta gdzieś? Nie widzę. Dobra, 5 sekund.
Well done. Put the drive in the dumbwaiter.
Dobra.
One of Shayu's guys will pick it up later.
Look out, guard.
Może tu gdzieś karta leży? Nie, nie ma karty. Nie ma, nie ma karty. Gdzie nasz kolega z kuchni? Poszedł sobie gdzieś, dobra. O. Tu musimy dysk wrzucić. I tutaj będziemy też torebki zrzucać z
It's a guard.
Wong is held up in the meeting room with a bunch of
lutem.
It's a guard.
lackeys.
Ze złotym.
Let's get him out of there and cause a bit of confusion in the process. Pull the fire alarm. That should get things going.
Guard.
Dobra, teraz musimy znaleźć gdzieś przycisk alarmowy. Dobra, widzę.
Damn it! This bastard went up to the roof.
There's a guard there.
Follow him and take him out.
Watch that camera.
To jest chyba kamerownia. Tak.
It's a guard.
Ale nie bardzo mam czas, żeby tam wejść. Dobra, teraz musimy na dach jak najszybciej się przedostać. Im dłużej czekacie, tym może to być trudniejsze, bo się strażnicy mogą zrotować.
Watch it, a guard. It's a guard.
Dobra, i teraz szukamy szefa. Tu chyba jest szefuncio, albo tam jest szefuncio.
There's a guard there.
Tak, teraz czekamy, aż szefuncio się nam podświetli. Nie pamiętam w sumie, jak on dokładnie wygląda.
It's secured.
Ale on chyba tu będzie przychodził na tył. <clears throat> O ile dobrze pamiętam.
Guard.
I tu go sobie będzie... A, tam jest szefuncio, tym razem się podświetlił.
There's a guard. Watch it, a guard.
Okej. A może tu przyjdzie?
There's a guard. It's a guard.
Kurde, tam polas.
Guard.
Aha. Trochę tu ich dużo. Halo.
Look out, guard.
Dobra, przechodzi.
Watch it, a guard.
Let's go. Take care of this prick. We're not getting any younger.
If you can't do what I tell you to do, then why should I keep you around?
Guard.
Fajnie jakby tu gdzieś szedł bardziej dla mnie w dostępne miejsce.
I consider myself a patient man. And I must say, your ability to make me impatient is impressive.
Look out, guard.
No, pogadałeś sobie.
There's a guard.
Dawaj, schodź tu teraz.
Problem. You have a problem if you don't get this sorted, and soon.
O, będzie schodził.
Guard.
Connect me to the main office. I'm Gakana King Philo.
Kurwa.
How dare they keep me waiting?
Nothing to worry about here, Control. I got this covered.
Tam też muszę na pager? Chyba tak. Czy nie? Nie pamiętam. A nie, to go muszę po prostu zwinąć.
Found a key card.
Dobra. Sobie zlupujemy. I tu jest zejście. Halo? To nie jest to zejście? Co myślałem? Myślałem, że to jest to zejście tam na balkonik. Dobra. To będzie to zejście. Nie, no to tam to było zejście, halo. A, no to zejście, dobrze. Tylko się nie zrenderowało. Dobra, tu raczej nikt nie przyjdzie do nich. Dobra, jest karta, więc teraz sobie złoto poprzenoszę. A, dobra, trzeba przytrzymać, najpierw otworzyć, no, wypadałoby, nie? A mogę też na respa nosić, ale to nie, to ja wolę sobie chyba na respa przebiec później, a tu jest bezpieczna trasa w miarę. Już się zakręciłem. No i teraz w sumie musimy tylko ukraść złoto.
Guard.
Jesteśmy w domu. Szefuncio sprzątnięty, dysk twardy zhakowany.
Look out, guard. That's one. It's a guard. Watch it, a guard.
Kurna, nudzi mu się. Ale ślepy jest, no to dobrze. No i co, spadamy.
Nicely done. Go to the window cleaning platform for extraction if you are ready to get out of there.
Musimy się dostać na tą platformę, którą nam wcześniej opuścili. Sobie wezmę
This is our payday.
ECM-a na wszelki wypadek. Jakby tu jednak coś się miało jeszcze spierdzielić.
It's a guard.
Tu jest gardzik.
There's a guard.
Gościu. On ci po plecach przebiec. Dobra, nieważne. Jednak ECM się przydał.
No one can stop us.
Dobra.
I'm impressed with your
Mała wpadka na koniec, ale już nie będę przecież powtarzał.
never saw this coming. I am looking forward to working together in the future.
O, sporo expa. O, jeszcze level będę mógł wbić. Dobra, i losujemy karty. I mamy skina. Uje, to kuszy.